Zapraszamy Państwa do obejrzenia koncertu 19. Międzynarodowego Festiwalu Kultury Polskiej Tęcza Polesia, który odbył się w ramach 16 Dni Kultury Polskiej na Ukrainie w listopadzie ubiegłego roku. Organizatorzy wydarzeń to Stowarzyszenie Kongres Oświaty Polonijnej i Żytomierski Obwodowy Związek Polaków na Ukrainie przy wsparciu Żytomierskiej Obwodowej Rady, Żytomierskiej Obwodowej Administracji Państwowej i Żytomierskiej Rady Miejskiej.
Pan, kiedy stanął nadzieję, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spożywiesz, Twoje usta dziś wyrzekły mi imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowe zacznie dziś mój. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spożywiesz, Twoje usta dziś wyrzekły mi imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowe zacznie dziś mój. O Panie, to Ty na mnie spożywiesz, Twoje usta dziś wyrzekły mi imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, Razem z sobą nowy zaczniemy dziś ślub.
Музика Станіслава Монюшки, слова невідомого автора. Козак Тимофій Чайковський. Клас викладача Аліни Колодзінської, концертмейстер Ірина Баравищук.
Przyszła matka, przyszła matka, przyszła matuleńka, obróciła blade lica, przeciw syna Leńka. Otóż widzisz, mój syneczku, moje drogie dziecię, nie słuchałeś ojca, matki, takież twoje życie. Nie słuchałeś ojca, matki, takież twoje życie. Proszę, matko, proszę, matko, pięknie pochowajcie. Niech wie wszystkie Dzwony, gorgan mi zagrajcie. Niechaj tylko nie chowają cmentarniane diaki. Jedno same ukraińskie grzebią mnie kozaki. Jedno same ukraińskie grzebią mnie kozaki.
Ганна Остапенко, партія фортепіано Віра Єфімчук. Арія Гальки з опери «Галька».
Gdyby rannym słonkiem zlecieć mi skowronkiem, gdyby jaskółeczka bujać mi po niebie, gdyby rybka w rzece płynąć do ciebie, Jaśku mój, do ciebie. Ani ja wizycy rybka, ani ja skowronek i jaskółka kipa. Ja tylko wraci, Jaśko, wraci.
Ах, gdyby, gdyby moja pieska tobie zapała. A gdyby koza, a gdyby koza, koza
Unosi wzrok, modlitwa serca płynie, jak szyder cień do ciebie, który
Nie się, że miłość twa minie, że zmienia się ta moja wiara trwa. Rozpraszysz drogę smutek czuję sercu, rozpłaczesz krasa świateł położy. Panie mój, Twa miłość mnie pociesza i smutny czas nadzieję daje mi.
Modlitwa serca płynie, jak szyny w cienie moje. Nie boję się, że miłość twa przeminie, że zmienia się, a moja wiara. Rozpraszysz mrok, gdy smutek czuje w sercu, roztaczesz blask, co świateł pobożni. Panie mój, Twa miłość mnie pociesza i w smutny czas nadzieję daje mi. Rozpraszysz mrok, gdy smutek czuje w sercu, roztaczesz blask, co świateł pobożni. Panie mój, Twa miłość mnie pociesza i w smutny czas nadzieję daje mi. Rozpraszysz mrok, gdy smutek czuje w sercu, roztaczesz blask, co świateł pobożni. Panie mój, Twa miłość mnie pociesza i w smutny czas nadzieję daje mi. I w smutny czas nadzieję daje.